To bardzo ważne, że wszyscy chcemy wykorzystać nasz potencjał, potencjał Bydgoszczy. I tutaj należą się słowa podziękowania dla inicjatorów, dla Stowarzyszenia Metropolia Bydgoska. Chociaż osobiście bardzo żałuję, że nie wszyscy kandydaci do Senatu mieli tą możliwość już na samym wstępie, aby przedstawić swoje kandydatury, aby przedstawić swój program. A uważam, że również Anna Mackiewicz z Sojuszu Lewicy Demokratycznej, również pan Marek Gralik, przedstawiciele zupełnie innego środowiska, to osoby doświadczone, to osoby, które również będą działały na rzecz Bydgoszczy.
Miałem dzisiaj przyjemność uczestniczyć w konferencji prasowej wspólnie ze Stowarzyszeniem Metropolia Bydgoska. Cieszę się, że zostałem zaproszony, cieszę się, że moja praca społeczna została doceniona. Można tylko mówić o małym, drobnym zgrzycie. Szkoda, że na konferencji nie było również wszystkich kandydatów na senatora, a tylko jeden. Pragnę przypomnieć, że kandydatem Prawa i Sprawiedliwości i moim również, którego szczerze i serdecznie wspieram, jest pan radny Marek Gralik. Nie widziałem również na sali innej radnej kandydacji również na senatora, pani Ani Mackiewicz. A są to niewątpliwie osoby, którym idea metropolii bydgoskiej jest bliska. Szkoda, że nie mogliśmy się tam spotkać wszyscy razem. Mam nadzieję, że ta idea metropolii bydgoskiej w przyszłości będzie nas łączyła bez względu na to, czy kandydujemy na posłów, czy na senatorów, i będziemy mogli wszyscy wspólnie razem siedzieć przy jednym stole ze stowarzyszeniem, które tę szczytną ideę wspiera.